Tak więc kupiłem sobie ostatnio nowy samochód, ma on dość ciekawą funkcję, a mianowicie działko z tyłu. Natomiast po zakupie lekko się zdziwiłem, ponieważ ma on dość nietypowe pociski. Ja pierdzielę. Hej, siemanko ludzie, witam was ponownie w G T A pięć na modach, czyli serii, w której sprawdzam najciekawsze modyfikacje do właśnie tej gry i dzisiaj mam dla was naprawdę niesamowitą modyfikację, a mianowicie Vehicle Cannon, czyli modyfikacja, tak jak już pokrótce widzieliście, która pozwala nam strzelać samochodami oraz różnymi innego rodzaju pojazdami. A co najlepsze, nie musimy przy tym używać właśnie tego działka, które ja mam tutaj na samochodzie, tylko dowolnej broni, którą mamy w naszym ekwipunku. Po prostu przytrzymujemy nasz przycisk myszy i <laughs> kompletnie strzelamy losowo renderowanymi pojazdami, yy, naziemnymi, takimi jak właśnie samochody, motory, rowery i tego typu pojazdy. Modyfikacja naprawdę jest genialna. E, Miałem jak ją już nagrać wczoraj, natomiast y, jak większość osób wie, wyszła nowa aktualizacja. <laughs> Nowa aktualizacja do G T A pięć, zresztą bardzo genialna aktualizacja, szczerze mówiąc, jedna z lepszych chyba jaką widziałem w G T A. Dodaje nam naprawdę świetne nowe cztery samochody z pionowo otwieranymi drzwiami, między innymi. Dwa nowe samoloty chyba, czy tam helikoptery, nie wiem, ale to już zresztą nieistotne, w każdym razie modyfikacja naprawdę bardzo, znaczy modyfikacja, gadam, aktualizacja na plus, modyfikacja zresztą też. Tak więc pokrótce, jakbym miał jeszcze tutaj opowiadać samo, yy, obo-, opowiedzieć o tej modyfikacji słowami. Modyfikacja właśnie pozwala nam strzelać, yy, za pomocą różnych broni, yy, samochodami oraz różnego rodzaju pojazdami. Naprawdę <laughs> daje ona nam niesamowitą frajdę oraz wielkie możliwości. To, co jest fajne, to możemy właśnie strzelać nie dość, że będąc na ziemi, będąc w różnych pojazdach, to właśnie jeszcze siedząc w pojeździe możemy również strzelać po prostu... Yy, <laughs> możemy po prostu strzelać w pojeździe, yy, przez okno, co się ceni tak naprawdę w modyfikacjach, że po prostu nie ogranicza nas ona w żaden sposób, <laughs> natomiast daje nam ogromne możliwości. Szczerze mówiąc, ta modyfikacja nie jest wcale żadna nowa, jest to jedna z pierwszych modyfikacji, jaka wyszła do <laughs> G T A. Yy, ja już sobie grałem w nią wcześniej, natomiast denerwowała mnie tam jedna rzecz, która już teraz została właśnie zaktualizowana i którą już można robić, a mianowicie w pierwotnej wersji tej aktualizacji, kur-, tej modyfikacji nie było możliwości strzelania tymi pojazdami do góry. Yy, zresztą jak wam zaraz pokażę na przykładzie najlepiej jakiegoś helikoptera, yy, mogliśmy strzelać tylko poziomo, po ziemi, co naprawdę bardzo nas ograniczało. Teraz natomiast po prostu strzelamy pojazdami w tą stronę, yy, w którą kierujemy. Właśnie, swoją drogą ciekawe, czy dalibyśmy radę dostrzelić do tego sterowca. To by było w sumie dość ciekawe i musielibyśmy to dość yy, zaraz sprawdzić. Z tej odległości na pewno nie dostrzelimy. Tak więc niestety. Chociaż z drugiej strony, no jakby też była jakaś wielka yy, odległość strzelania tych yy, samochodów, to też byśmy nie mogli zobaczyć, jak one lądują, tak więc prawda jest taka, że dość dobrze jest to yy, zrobione i ograniczone. Naprawdę rozwałka, jaką daje nam ta modyfikacja, jest niewiarygodna. Yy, właśnie tak, powracając jeszcze do poprzedniego odcinka, yy, wiele osób pisało mi w komentarzach, co zresztą sam też zauważyłem, że trzydzieści F P S-ów, czyli w tylu, ilu był wyrenderowany poprzedni odcinek, to nieco za mało jak na oglądanie tego na YouTubie. Yy, tak więc już od tego odcinka możecie się cieszyć jakością sześćdziesięciu klatek na sekundę. Udało mi się zorganizować po prostu tak, żeby nagrywać w tylu F P S-ach, no bo ja tutaj nie mam problemu, żeby nagrywać w tylu klatkach, tylko po prostu yy, renderowałem w trzydziestu F P S-ach i YouTube zresztą to też kalkulował do trzydziestu F P S-ów, tak więc więcej się nie dało, ale już od teraz odcinki w sześćdziesięciu F P S-ach, tak więc mam nadzieję, że będzie się to oglądało yy, całkiem przyjemnie. Swoją drogą to, co też zauważyłem, to że chyba mając różne modyfikacje zainstalowane oraz używanie ich w dużej ilości, zmniejszy troszkę ruch na ulicach, tak, na ulicach chciałem powiedzieć, tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje, ale po prostu to, co my możemy tutaj robić. Oczywiście jest to konieczna modyfikacja dla osób, które posiadają G T A. Yy, dawno się po prostu tak dobrze nie, nie bawiłem oraz tak luźno się nie czułem yy, w G T A. To, co jest oczywiście też fajne, to że przez to, że yy, spawnują się tutaj całkowicie losowe pojazdy, możemy sobie, jeśli zauważymy jakiś ciekawy pojazd, możemy go sobie oczywiście przywłaszczyć, tak jak na przykład tutaj widzicie, jakoś fajnie ustylizowany yy, Buffalo, chyba tak on się nazywał. No i oczywiście możemy go sobie przywłaszczyć i sobie nim jeździć, zapisać go sobie w garażu, jeśli chcemy, chociaż nie wiem, czy jeśli mamy zainstalowane modyf-, modyfikację, to czy możemy zapisywać, to też jest dość spory minus, natomiast czy wy widzieliście, co tam się zespawnowało? Czy to jest... Tak, to jest chyba... <laughs> To jest ten pojazd z misji, którym kopaliśmy się przez ścianę. Jeden z wyborów w ostatniej misji. <laughs> No to nawet nie wiedziałem, że możemy coś takiego tutaj zespawnować. Właśnie też jakby patrząc jeszcze na taki aspekt, to postanowiłem, że od tego odcinka będę po prostu yy, nie przedstawiał wam kompletnie modyfikacje, które już poznałem i które wiem, jak całkowicie obsługiwać, tylko po prostu zainstaluję jakąś modyfikację i pierwsze moje wrażenia po prostu będę przeżywał tutaj z wami. Podobnie jak w tej modyfikacji. No tutaj akurat odpalam ją za drugim razem już, ponieważ no nie mogłem się doczekać, żeby sobie sprawdzić, bo tak jak mówiłem, już była to jedna z pierwszych modyfikacji, jaką widziałem i wtedy zresztą nawet nie wiedziałem, że będę nagrywał modyfikację. Natomiast no w sumie co mi przeszkadza, żeby nagrywać y, modyfikację do G T A pięć, skoro i tak sobie na niej grywa, pogrywam. A z tego, co widziałem, to na polskiej scenie YouTube'a, szczerze mówiąc, nie ma jakoś tak bardzo dużo y, ciekawych y, i wartych do zaprezentowania modyfikacji. A ja tutaj postanowiłem, że będę wam pokazywał tylko takie, które naprawdę są bardzo, bardzo <laughs> wciągające i interesujące. Y, oczywiście link do tej aktualizacji, ja pierdzielę, co ja gadam, modyfikacji macie oczywiście w opisie tego filmiku, podobnie jak z podstawowym sterowaniem.
I tak więc zapraszam oczywiście osoby grające w G T A do opisu. I chyba będziemy powoli się żegnać w tym odcinku, bo tutaj nie ma tak naprawdę co za dużo prezentować. Wow. A właśnie, to co jest jeszcze fajne w tej modyfikacji, to to, że możemy się bawić w Mikołaja i porozdawać oczywiście prezenty różnym tutaj ludziom żyjącym w Los Santos. Mam nadzieję, że ich to nie skrzywdzi. Eee, nie powinno. Ale do kominów na pewno coś trafi w tym roku. Tak więc bez zbędnego gadania chyba możemy już kończyć ten odcinek. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli tego nie zrobiliście, to również zasubskrybować mój kanał. Yy, jeszcze raz powtarzam, że osoby mające G T A pięć powinny zdecydowanie przetestować tę modyfikację, ponieważ oglądanie tego filmika na pewno nie da takiej frajdy jak, y, na własną rękę przetestowanie właśnie tego moda. Ale chyba już bez przedłużania mogę się z wami żegnać, tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z G T A Online, tudzież na modach. Tak więc ja byłem Frodo i żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.